Cześć! Jak widzicie, dzisiaj kolejny odcineczek z Tibii, prawdziwej Real Wypas. Jestem tutaj w okolicach Robson's Isle, tak jak pisaliście w komentarzach, tak się wybrałem, ale na razie chcę tutaj sobie posiedzieć na tych ziomeczkach, zobaczyć, o co tutaj chodzi. Czy można ich łatwo rozwalić, ale jak widać łatwo, nie są mocni. Tego ciśniemy tutaj dalej, tu mamy jakieś karteczki porozrzucane, te envelope wizard, nie wiem nawet, o co w tym chodzi, ale spoko, bo to już jakiś event tam taki marny, ale nigdy w nim nie brałem udziału. No i rozwalamy tutaj, tu powinny być jakieś demony, bo tutaj lawa jest, a to chyba tylko te ziomeczki będą, z nich nieraz dobre itemki lecą, jakiś tam heavy trident czy jakoś tak, bo z kiedyś to pamiętam już, że coś tutaj lotałem na nich. Ale bosika żadnego nie widać, trochę lipa, no. Dobra, idziemy dalej tu poszukać, bo już zapomniałem, jak na te Robson's Isle się wchodziło. Kurde no. Zagubiłem się trochę. No, trochę jestem zagubiony w czasu przestrzeni, auritem. Ale myślę, zaraz ogarnę tutaj miejscóweczkę, gdzie to było. Kurde, a może nie ogarnę? Nie, no muszę. A, no tutaj już jest to. Ej. Coś tutaj chyba mi się zbłądziło lekko. No tutaj ich rozwaliłem, ale no nie ma tej mojej miejscóweczki. Zaraz, może mi się zaraz przypomni. Uwaga, medytacja i myślimy, gdzie ta miejscówka była właśnie. Bo Robson's Isle. Jeszcze ciekawe, czy nie jest zalana. O, może tak. Bo jak jest zalana, to koniec to. Bo tu takimi maszynami odpompowują to wodę. Nie, no to nie tu, no kurde. Ej, tu na dół się szło, no tak, o, żebym się zarąbał, nie no. No trudno, już to nagram, no tak, do ziomeczka się pisało. I ziomeczek teleporta daj, ale co się nie, no Robson, no to dobra. Wow, już jesteśmy, bonebisty tutaj ciskamy. Wow, wypasik i jak widzicie, walę z Royal Starów, bo lepsze solóweczki jednak z Royal Starów są. Bardziej efektywne, efektowne, no zobaczcie, jak tu ładnie teraz mi idzie, kurde. Ale nie no, muszę iść na porcelankę jednak, zaraz będę. Medytacja porcelankowa skończona i zaczynamy dalej tutaj. Teraz ciskamy Bokriderka, ładny zeszedł. No ale to moc z Royal Starów wiadomo, że jest pociśnięcie, pocisk na maksa. No to ładnie mi idzie, widzicie, uciekam i ciskam. Tak jak pisaliście, nie biorę na blisko, chociaż mógłbym i na blisko. Ale mały waścik mam na Royal Starach ogólnie, sami widzicie.
Tego już mam dawno zebrane na paka, ale sobie czekam na razie. Na razie czekam, bo aż tak tyle w Tibie jeszcze nie gram, bo robię teraz sobie porządki pod wiatką, wiecie, trochę tam porządeczków trzeba ogarnąć, bo to ciepło było, to się jeździło nad jezioro, na wczasy i zawsze coś, zawsze coś, nigdy nie było czasu porządków zrobić. No, a teraz sobie robię porządeczki i tak nie ma jeszcze czasu tak grać. Tam trochę wiadomo się pogra, ale nie wiadomo ile nie, bo jeszcze i trzeba filmiki obejrzeć. A i tutaj sobie naprawiam takiego laptopika, MacBooka, ale te MacBooki to są słabe jednak. Trzeba dużo hajsiku pocisnąć, żeby mieć dobrego MacBooka. No i tu na górze jesteśmy, tu są bonebiściki. O, ej, myślałem, że Grim Reaper, ale się nabrałem. O, Banshee nawet jest, a tego to nie widziałem. Ty, nawet Banshee, ale jaja. Aj, nic takiego super nie spadło, ale fajnie, uuu. A tu co mamy? A, tu mamy giesiki. No, ale mam pociśnięcie w tej zbroi, bo ona więcej dysta daje, to mam takie walnięcie mocne, że sobie nie wyobrażacie. I ten hełm, i ta zbroja, dlatego tak ciskam. 112 dysta to już konkret. Sami widzicie zresztą, jakie hity wchodzą i to z Royal Starów. No, a jeszcze jakbym te zaklęcie wzmacniające wypił, to już całkiem moc by była dopiero. O, tutaj Bog Riderek. No, dobra technika. Walę i uciekam i mały waścik jest, ale i na blisko też sobie biorę. Zobaczcie, nie to, że się boję, widzieliście? Patrzcie, jakich pięknie na blisko biorę. Prawie w ogóle mi nie trafiają taką moc mam. O. No i ładnie. Tu już miejscóweczka oczyszczona. O, Book Rider, no trochę ich tu jest, nie ma nie wiadomo ile. Bo expik na razie taki, no... Nie jest jakiś super, wiadomo, ciekawa miejscóweczka, ale expik taki średni na nich. Może jakbym z kuszą wyleciał, to by był lepszy expik, bo tak to wiadomo, że bez rewelacji. Ale ja to głównie mam EQ teraz pod zwiedzanie, bo to mam mocne trzaśnięcie, ale bloknąć też dobrze potrafię teraz z tym EQ, dlatego nie jest źle. Gdzie my tu? Uuu, tu ten, co się zmienia. O, Mutated Human nawet jest fajnie. Ja ich miałem na paku. Tam przy demona, gdzie sobie ekspiłem, to właśnie w te Mutated Human jest taka miejscowość na Jalachar, że ich bardzo dużo jest. No tutaj mamy te. Z trucizny one walą. Albo z ziemi. Trucizna ziemia, no.
Dobra, tutaj rozwaliliśmy i teraz mega solóweczka, najmocniejsza postać chyba. Tutaj na Robson's Isle, tak mi się zdaje. No, ale go rozwaliłem szybko, wow. Kiedyś tak się go bałem, przygotowywałem się do solóweczek z nim, jak pierwszy raz mówię, kurde. Padnę na kombo, padnę. Potem patrzyłem w tych statystykach tibijskich, to pokazywali, że takie kombo potrafi trzasnąć. A one tam te statystyki to nie wiem. Chyba jak jest więcej shieldinga, to tak potworki nie walną, jak pisze w statystykach. Bo tam pisało chyba, że w którejś statystykach, że demon potrafi nawet 1000 walnąć kombo, a to niemożliwe chyba, żeby 1000 walnął. No jak będę na paku, to mam dużo tutaj już pomysłów fajnych, ale na razie nie biorę paka. Myślałem, może postać wystawić za te Tibia coiny, co mam, może trochę bym zarobił. Z dwie postaci bym wystawił, może by było z 1000 Tibia coinów. Bo mam 200 Paladyna, 200 coś level, no i tego druida 300 coś level. Może by wpadło za nich, za tych z 1000 Tibia coinów ogółem. I fajnie by było, no. No i tutaj o. Piękne solóweczki wychodzą. I niedługo save server. O, jakiś ziomeczek pisał, że chciał mi coś w gratisie dać, ale akurat mnie nie było. Odpiszę mu. Bo ja tutaj jestem, ekspię sobie. O, widzicie, jak szybko piszę, pyk, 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 pyk i napisane. O, no ta, już trzeba będzie niedługo wracać. Ale z tego, co ja wiem, to tu chyba nie można się lognąć. Na Robson's Isle. Nieważne, gdzie jesteś, chyba nie można się lognąć, ani exitnąć. Bo to i tak nic nie da, tak mi się zdaje. No, tak myślę. Bo kiedyś ostatnio próbowałem się tu wylogować, coś pisało, że nie można i nie wiem. A trochę zwała. Nie można się nawet wylogować. Kto bo rajdery ganiają tutaj. Dobra, uciekam teraz. Ej, a jak stąd się teraz wychodziło? Kurde, to najgorsze. Nie wiem, do kogo napisać, jak wyjść. No to pięknie. Ciekawe później, czy mnie przeniesie na pewno w jakieś miejsce, jeżeli tu się lognąć nie można. Czy będę tu siedział, a jak ktoś mi wody nie odkryje? Jak ktoś mi nie wysuszy terenu, to woda będzie zalana i nie przepłynę. Kurde. Nie wiem teraz, co napisać, żeby wrócić. Latam. No niedobrze. Kurde, a teraz już nie ma czasu szukać, patrzeć, co tu napisać. Ale zwała. No dobra, to kończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i sytuacja się wyjaśniła. Jednak w swoim depo się vlogowałem w swojej świątyni. W hajs byłem akurat. Także problem rozwiązany. Trzymajcie się, cześć! Ara.